Dzisiaj zobaczymy najlepszą kompilację minecraftowych TikToków z kanału ZFAST, słuchajcie. I mamy tutaj, słuchajcie, idziemy i tutaj gość tutaj idzie i zobaczcie, trzy ścieżki.
Trzy ścieżki.
Mamy tutaj TikToka, Facebooka i YouTube'a. I Kurczak wybrał TikToka, ja bym sobie wybrał chyba YouTube'a, stary.
Którą by się obrał? Ja chyba też.
Ale mamy tutaj TikToka i zobaczmy teraz, on wchodzi do TikToka. I uwaga, mamy tutaj glowstone'ik. Aha, i co teraz? <laughs> Co to było? Dobra, słuchajcie, mamy teraz kogoś, kto ma obsydian i chyba buduje portal.
Portal?
I teraz słuchajcie, <laughs> o nie, to jest najgorszy koszmar, zobaczcie.
No, o nie. To jest przekleństwo.
Nie, a ten gość nawet nie ma.
A ciekawe, skąd wziął ten obsydian?
No właśnie, o, <laughs> chyba już wiemy, skąd wziął obsydian, no nie. A nie ma kilofa, słuchajcie, diamentowego. I mam teraz od Mickey Boy TikTok, słuchajcie, TikToka i zobaczcie, mamy tutaj obsydianowy granit, bok meteorytu i co teraz tutaj się dzieje w ogóle?
Podpalił go i...
Nie, stary, po prostu, o, aha, bo teraz się.
A myślałem, że przywoła jakoś Herobrine'a.
A ja też właśnie, o nie, przywoływanie Herobrine to było modne.
<laughs>
Co ten lis zrobił?
Czemu?
Czemu on wskoczył do lawy?
Czemu?
O, ja muszę pobrać ten mod, stary, ja muszę pobrać ten mod akurat, naprawdę.
O nie, jeszcze to! Zdecydowanie, zdecydowanie.
Ale to jest Herobrine, to było modne chyba w 2011 roku, pamiętasz przywołanie Herobrine'a. Ten moment, kiedy...
Banan?
Banan, mam tutaj banana, zobaczcie.
Ja bym się nie dał nabrać.
Ja też myślę, to jest jakiś bait autentycznie, stary. To jest jakiś bait, naprawdę. Jak my uważamy, że to jest bait...
O nie!
O nie, czy to był minionek? Ej, to był Herobrine może.
Zniknął?
O nie.
Herobrine Minion.
Tak, ten moment, kiedy na informatyce do pani mówisz, że szukasz że robisz prezentację, no, o legendzie Herobrine'a, który istnieje i nawiedza cię w Minecrafcie. O nie, dobra.
Później dostajesz szóstkę.
A później dostajesz szóstkę, o Jezu, to było...
O nie!
O nie, minionek zagłady. Mam też Minecraft Newty.
Mamy twierdzę. Jezu, takich nie lubiłem.
Mamy jakiegoś... O nie, to jest najgorsza, to jest najgorsze w Minecrafcie.
Takich nie lubiłem.
Ja wolałbym spotkać stary Herobrine'a niż to autentycznie. O nie, nie ma jeszcze portalu.
No i co tu robić?
Oho.
O!
O, stary! Zobacz.
Skąd wziął tą...
A, tu się zalewa wodą. O, ale właśnie, te szczury przejdą, one przejdą naprawdę, stary.
Skat!
O nie, co się stało? O nie!
O!
<laughs> To będzie egzekucja. O nie, dobra, teraz mamy tutaj... O!
Czy to jest jakiś trap room? Jak w Indiana Jonesie!
Ej, to jest jakiś... To jest jak w Indiana Jones, gdzieś ta kula tylko.
I jeszcze...
O, mam teraz od Steve Nice, zobaczcie.
Ty, to się chyba zapętlało.
No, o co to jest? Ej, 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 stary, co to?
Patrz, walnął go i się popłakał.
No się popłakał chłopak, no jak można tak robić, słuchajcie, co to w ogóle, kim trzeba być?
O. Uwaga, zaraz będzie ścigać go.
Zaraz będzie, o nie, <laughs> co to? O!
Gigantyczny szkielet.
To jest jakiś giga, nie wiem, o, <laughs> co on robi? Co jest nie tak z nim, słuchajcie? A tak, bo zobacz, starting to chasing you, czyli zobacz, stary, że będzie go zaraz gonił. Ale teraz zobaczmy za... <laughs> On się teraz mocniej odchyla. Co jest nie tak, słuchajcie, z nim? No i ten, o nie, o, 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 o.
O! Pewnie szybko będzie.
<laughs> Co jest?
Uuu, nie!
O nie! <laughs> Co to jest? O, co? Jak? Albo jakiś promieniami.
To chyba fala sejsmiczna.
Dobra, mamy też od Etana. I teraz mamy speed, zobaczcie, speed building.
Zawsze chciałem coś takiego zrobić.
Wow, to jest mega fajne, zobaczcie, ale autentycznie, ja się zastanawiam, jak oni to nagrywają, stary, bo to jest jakiś mod na nagrywanie tego, czy jak?
Tak, jest taki mod. Nie wiem, jak się nazywa, bo nigdy nie nagrywałem, ale to naprawdę efekty są super.
A, jest mod na nagrywanie. Właśnie zawsze się zastanawiałem, jak się było taki cinematic ujęcia w Minecrafcie, właśnie taki, słuchajcie, slow motion, takie właśnie płynne przejścia, co nie? Bo to jest jakby jakaś kamera, która jest, słuchajcie, właśnie gdzieś w powietrzu i ona to nagrywa jakby, co nie? Więc to jest jakieś...
Możecie dać info w komentarzu.
Właśnie, dajcie takiego hincika w komentarzu, słuchajcie. A my tutaj mamy, zobaczcie, jakie ładne, to jest, ej, zobaczcie, to jest drzewo w wymiarze skali chyba, nie wiem, z 10 do 1.
Zobacz to, wow!
Wiele więcej. Tutaj masz chyba, powiedzmy, 9 na 9 chunków, to jest jeden blok.
O, zobacz jeszcze shadery, ojeju, shaderki jeszcze takie do tego, zobaczcie, wow, to jest, ale to jest...
Ale pomyśl, ile chłop się musiał napracować.
No, ale zobacz, to jest taki prawdziwy skyblock, to jest taki prawdziwy skyblock, stary, zobacz, mamy...
Mhm. Dla gigantów.
Oho, mamy tutaj też gościa. O nie, ile creeperów!
O nie! Hoppa!
O, i teraz co? Elytra? O, co?
Nie.
Co tu się stało? Ej, co jest?
Gdzie on spada?
Ej, patrz, to są slime bole!
O, biegnie, biegnie.
Co jest? Ej, zobacz, jak oni to zrobili? Co jest? Ej, to chyba jakiś, nie wiem, jakimiś command blokami musieli właśnie, albo jakimś pluginem czy coś, ale zobacz, stary, wow!
Command blokami. Hop.
Zobacz, tu się...
I znowu zapętla się.
I znowu tam wrócił, dobra.
To ten sam typ, który tam to zrobił.
Okej, mamy teraz tutaj... O, trampolinę mamy, zobacz, stary!
Hop.
O, co było? Co to? Kto to był?
Gnom!
Kto? Shrek!
Shrek?
I teraz, o, to będzie świnka Peppa pewnie. O nie, mamy teraz Ender Dragona.
Ender Dragon.
I teraz lecimy w dół, zobaczcie. I teraz mamy...
I znowu się zapętla?
I znowu się zapętla, stary. O, mamy speed building. A zobacz, to jest... Czy to jest gigantyczna jakaś wyrzutnia? Zobacz, stary. Bo to jest, to wygląda jak jakaś...
Nie. U, i chyba dom.
To jest jakiś dom, zobaczcie. Ale to nie, bo te nogi są mega dziwne, jakby to...
No nie, to dom przesuwający się będzie.
A, to jest dom przesuwający się, dobra, bo się zastanawiam w ogóle.
Patrz, na przykład jak ci się znudzi okolica, albo będą cię wkurzać sąsiedzi.
No i na przykład twój wkurzający... Tak, twój wkurzający kolega z klasy, który mówi ci, że w ogóle nie gra w Minecrafta, wprowadza się na serwer obok ciebie, to wtedy co? Wywalasz stamtąd i mówisz Elonara.
No, o.
O nie, on odleciał! O, mamy tutaj no, normal person gets food, jak normalna osoba z jedzenie zdobywa w Minecrafcie.
No tak.
No i teraz zobaczmy, jak zdobywa osoba nienormalna.
<laughs> Drift.
<laughs> O nie, no tak, no tak, tutaj. O nie, co? Co jest?
Chciałbym tak umieć.
No, też chciałem tak umieć, stary. Słuchajcie, mamy teraz kota, mamy już, słuchajcie, o, <laughs> co się stało w ogóle?
O, czemu?
Co to?
<laughs> Steve'a.
Co się stało? O nie, nie! Świnka Steve, nie, co ona robi?
Czemu ona tam stoi?
No nie, nie!
Nie!
<laughs> Nie! Ej, zobacz nawet.
Czemu? O! A takiego kurcza...
Oho, i teraz...
O! Dobry chyba był.
O! O nie!
Kaczusia!
<laughs> Nie! O nie, nie, kaczusio, nie!
Nie, nie! Nie!
O nie!
Znowu ten szkielet.
Znowu, a co, kto to jest? Zobaczcie, co to jest za szkielet w ogóle?
Ale bym się przestraszył.
Co to jest za szkielet w ogóle? O.
A to jakiś VR był.
I teraz, co tu jest? A, aha.
Strzela z arbuza, uwaga.
Strzela z arbuza i...
Bum. O nie!
O nie!
Zabiła się!
<laughs> O nie! Czekajcie, trochę coś nie pyk... O nie, co? Co tu się stało?
Czemu zabawka wybuchła?
O, i teraz mamy dwa patyki.
Patrz, patrz, wyścig z czasem. Nie wy...
O, oho. Co?
Nie!
Nie, co to było? O, będzie... O nie, ale dostał.
Ale
Co jest? A teraz mamy... O nie, co to było? Czy to był Herobrine?
To był Herobrine.
To był Herobrine, stary. Zaraz zobaczymy. O, goni.
Fotkę na niewidzialność.
Było. No i teraz... O nie, o nie, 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 nie.
Czemu villagerowi?
O nie!
<laughs> Zabrał jej kamerę.
O tak, szachmat. O, ale to jest boss.
<laughs>
I teraz mamy tutaj, o, jakiegoś gościa, który...
Villager.
Villager, uwaga.
O, ktoś tu się wkurzył. Nie, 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 uciekaj!
Ktoś się wkurzył. <laughs> Nie, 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 nie!
Nie!
<laughs> Co to było? Nie no.
Biedny.
O, mamy tutaj jakąś chyba animację ze szkoły potworów bodajże. Rzuca płytę.
Ale to zrobił! Nie wiedziałem, że szkielety są takie utalentowane.
No.
I patrz, jak tańczy skubany.
O, taniec, to nie jest Gangnam Style. O nie! Oho.
Uwaga, uwaga, ale...
I co się teraz stanie? No.
O, poszedł po diamenty.
Watch out. Uważaj.
Uważaj, na co?
O, to był Shreki!
Nie, Shrek!
Nie no. Oho, am I going upward? O nie!
Ej, dobre pytanie.
To jest ta iluzja zawsze. O nie wiadomo, no tak, bo bloki są, słuchajcie, równo te. No i teraz mamy.
O, kwiatuszek.
No i aha.
O, <laughs> to każdy w Minecrafcie na początku.
Tak, dokładnie, no. Dobra, moi drodzy, więc to byłoby na razie na tyle. Pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja i dajcie znać w komentarzu, czego byście chcieli następną kompilację zobaczyć. Elo.